Mój Azjata aktualnie ma 2 lata, waży 74 kg. Jest dużym, masywnym psem. Nieprzekarmiany, żeby nie poszły mu stawy. Zanim go kupiłam, pół roku studiowałam jego anatomię. Wiem o nim praktycznie wszystko. Jest najstarszą rasą psów na świecie. Liczy sobie około 5000 lat i tak dalej. Nie chcę tego opowiadać, bo to nie ma sensu. Każdy może sobie o tym w Wikipediach poczytać. Ale chodzi mi o to, że mój pies nie będzie nagrywany, jak szaleje przy ogrodzeniu. Chcę go pokazać w innym świetle. Że potrafi być czuły, kochany. Wulkan! Wulkan! Lubi spacery, dzieci. Ma instynkt silnie opiekuńczy.